Adam Małysz to jest gość, który cię inspirował, tak? W jakiś sposób.
Inspirował właśnie tym podejściem do sportu, jak ten sport może wyglądać, jak można przełamywać schematy. Tam nie było utartej ścieżki. To jest kompletnie inne podejście. Krzysiu Ignaczak, poznałem go już w tej mojej bardzo zaawansowanej karierze, ale sposobem podejścia i często krytycznym spojrzeniem też na swoje działanie. Tak? Czyli ta refleksja, o której mówiliśmy na początku, odwołuje się do tego. Ta refleksja wtórna powoduje, że z czasem stajemy się lepsi. Czasem na czas, a czasem może zbyt późno, ale stajemy się lepsi. Bez tego jest to kompletnie niemożliwe. No i Marcin Lewandowski, którego wspomnieć muszę, człowiek, który mnie przez całą karierę puszował do tego, żeby być lepszym.
No bo rywalizowaliście ze sobą.
I nie ma lepszego, nie ma większego dobrodziejstwa niż ten rywal jeszcze, z którym można dosłownie wypić kawę i kufel piwa. No to jest tak potrzebne w każdym sporcie, bo to jest coś, co pcha cię do rozwoju. A tak dzisiaj podziwiam naprawdę chyba za najbardziej Igę Świątek. Nie miałem okazji się z nią nigdy przeciąć, ale to, ile presji medialnej jest nakładane, a kontra to, co ona robi na korcie, jak potrafi to wyzbierać, mnie przyprawia osobiście o gęsią skórkę.